Cześć wszystkim, z tej strony Kubik, zapraszam Was na kolejny odcinek najlepszych taktyk Majora w Berlinie. Tym razem dosyć nietypowy wariant, jeżeli chodzi o demo, bo tłumaczyłem to podczas pierwszego odcinka, co to dla mnie znaczy najlepsza taktyka. Dla mnie najlepsza taktyka to taka, którą sam chciałbym odwzorować w swojej drużynie i którą zalecam, byście też dodali do swojego zeszyciku z taktykami, gdyż to są to materiały, które no, z reguły pomagają tylko drużynom. Tak dzisiejszy filmik no, w żaden sposób nie będzie prawie że do odwzorowania, chyba że już wprowadzacie jakieś elementy analizy rywala. Akurat ta zagrywka działa teraz przeciwko AVANGAR, ale gdybyście grali na ekipę, gdzie tak samo jak Syman Gaming wie, jakie AVANGAR ma pozycje, jeżeli chodzi o krycie, i wy tak samo wiecie o swoim rywalu, że na przykład, nie wiem, Zenek i Antek kryją bombsite B, a Marian jest osobą, która gra ze snajperką od łącznika. Jeżeli nagle zobaczycie Mariana na B, no to spodziewacie się, że raczej dwie osoby są na A. I tak to działa w przypadku AVANGAR. Na bombsite B gra Buster i Kickert. Także jeżeli nagle zobaczysz tu Jamie'ego, który w tym miejscu się pojawi, no to jednak możesz się spodziewać, że tutaj coś kombinują zawodnicy, szczególnie, że no oni oglądali wiele demek, jest to na pewno rzecz, która się często powtarza, że jeżeli Jamie jest na bombsite B, istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że są trzy osoby w tym miejscu. I faktycznie ta zasada w tej sytuacji zadziała perfekcyjnie. Zobaczmy na minimapę. Co robi Syman Gaming? Oni od razu kontrują okolice środka. Szybki fleszyk, szybki łącznik, wiedzą, że AVANGAR się zagra razem w okolicach daszku czy domku. To jest bardzo poprawne to, co grają antyterroryści. I zobaczcie teraz na graczy Tero, jaki ich jest plan na rundę. No rzucony smoke, przebicie się przez niego, powiedzmy, że to jest ekstra, ale teraz tak naprawdę najważniejszą grę będziemy mieli za moment w tym miejscu. Zobaczcie na pozycję graczy Syman. No tutaj teraz powiedzmy, że no to się tak ładnie mówi, CS-owe szachy. Czyli Syman Gaming wie, że Jamie był na B, no to wiemy, że Jamie będzie albo przy łączniku, albo przy bibliotece, ewentualnie on zostanie, któryś z kolegów przerotuje. W każdym razie antyterrorysta numer 3, jeżeli oznaczymy 1 i 2 tych na bananie, to antyterrorysta numer 3, czy będzie to Jamie, czy będzie to Sniper, czy Rifler, nie ma to znaczenia. Będzie przy łączniku, przy bibliotece, przy speedwayu, przy respie. To jest taki teren działań, w którym miejscu może znajdować się ten antyterrorysta rotujący. I AVANGAR doskonale wie, że ich rywal wie o tym, że bombsite A jest osłabiony. I Syman, jako że wie o tym, że AVANGAR wie, że oni wiedzą, że bombsite A jest osłabiony, decydują się na stworzenie z tego zmyłki. No brzmi to komicznie, ale faktycznie tak to działa w głowie tych zawodników. No tyle co Adrian ma świetną kontrolę mapy, no ale jednak zbytnio jej nie chce wykorzystywać, bo nie ma najlepszej broni i zobaczcie, W tym momencie Syman chce pokazać, my doskonale wiemy, że wasz bombsite A jest osłabiony. Stąd decydujemy się na atak od łącznika pod bombsite A, dorzucając wam smoka do środka, do łącznika i pod bibliotekę. To są proste granaty, nie ma czego pokazywać. Granaty rzucone z ręki. I zobaczcie, jak od razu reagują antyterroryści. Zdają sobie sprawę, że rywal wie, rywal zna ich słaby punkt. No ale tutaj jedyne, co mogłoby zadziałać przy tej zmyłce, no to jednak świetna akcja Keoza. Przegranie pojedynku przez Keoza oznaczałoby przegraną rundę. A tak? Pojedynek będzie przez niego może na początku niewygrany, do tego Torik świetnie domyka akcję, prosty smoke, bardzo fajnie zamieszali swoim rywalem, więc faktycznie za to zawodników Syman Gaming trzeba pochwalić. No ale AVANGAR też jest w piątkę, oni mogą sobie spokojnie to odbić. Co ciekawe, na plecach już jest Adren, także mimo tej naprawdę fajnej kombinacji, reakcja zawodników AVANGAR była naprawdę dobra. Po pierwsze, nie dali się złapać Torikowi, który tworzył tego fejka, po drugie, Adren skrócił domek. I mimo, że nie dał kontroli mapy, jeżeli chodzi o informacje, bo on stojąc w domku tak naprawdę mógłby dać informację, panowie, to i tak będzie B, bo tu jest czysto. On by się mógł wychylić, sprawdzić, co się dzieje. Nie zrobił tego. On dopiero po czasie wszedł na plecy, ale potem to wszystko uratował. Także mimo naprawdę fajnej, zaawansowanej kombinacji ze strony zawodników Syman Gaming, to jednak brakowało dużo sprawniejszego ataku i przejęcia domku. Tu przejęcie domku, gdyby było, totalnie inaczej by ta zagrywka zadziałała i moim zdaniem Syman Gaming faktycznie mogłoby tą rundę wygrać. Także dzisiaj taka ciekawostka pod analizę rywala, jak to działa, jak z tego korzysta się na co dzień i jak na przyszłość należy takie rundy rozgrywać, żeby jednak je wygrywać, a nie no jednak przegrać dosyć mocno, szczególnie że AVANGAR nie miał najlepszego wyposażenia. No ale właśnie, taka ciekawostka na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Mogę Wam od razu zdradzić, że kolejny filmik, który pojawi się na kanale na mapie Dust 2, również będzie taką ciekawostką pod kontrolę mapy, pod informacje i pod to, co wiesz o swoim rywalu. No ale tu już Was odsyłam do kolejnego odcinka. Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia w kolejnych. Cześć!